Proszę cię, że ja ci się dam na to namówić.
Dobra. Dobra, robimy rundę zapasów.
<laughs> Nie.
No, ja robisz tak, przybijasz piątkę i robisz tak.
No i co?
Gotowa? No i to chodź.
No to... <laughs> Grzesiek, przestań.
A, kobieta mnie bije! Kobieta mnie bije! Kobieta mnie bije.
Grzesiek.
Patrzcie, widzowie. I założę jej balachę zaraz.
Tak?
No, patrzcie na to. Patrzcie, co tu się dzieje. Ona już ma, ona już by chciała do dosiadu. Ale patrzcie, patrzcie, jaki numer. O, to już.
<laughs> Nie założy mi.
Patrz, patrz, patrz. patrz. A, nie! I duszenie, duszenie za pleców teraz. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Odklep.
Nie odklepię, musisz mnie udusić. I, i.
No przestań! Grzesiek, puszczaj mnie. Weź, bo...
Minuta trzydzieści! Minuta trzydzieści!
Wiesz, że mi...
Co tutaj widzowie piszą? Kto wygrywa waszym zdaniem?
Ja wygrałam.
Kto wygrywa waszym zdaniem? Uduś mnie. I patrz.
Jestem ta Samara. A! Matko, przestań, Grzesiek! Głupi jesteś.
Wygrałem.
Puszczaj mnie.
Wygrałem.
Przegrałeś.
Karolina. Napisali, Karolina wygrała.
Jak Samara wygląda.
Morgan.
Weź.
Karolina mówi, piszą, że... Dobra, robimy głosowanie na czacie.
Chowam, chowam się.
Robimy głosowanie na czacie. Kto wygrał? Karolinka wygrała. Karolina.
Wygrałam.
Karolina, a wiecie co? Karolinka. Robimy ankietę. Uśmiechnięta buźka to, że ja, smutna to, że Karolinka. No zobaczysz, że to ja wygram.
W twoich spodenkach jak chłop wygląda.
Robimy. O, dostaliśmy pieska. Ja też lubię na pieska. Zobacz, jak się odwrócił jeszcze. Dziękuję ślicznie. Karolinka wygrała. Karolinka.
No bo wygrałam z tobą.
To robimy drugą rundę.
Nie.
A z kim się łączymy? Dawaj się z, Ir z Irkiem połączymy. Dawaj Irka tutaj na czat. Jestem bardzo ciekawy, co Irek powie. Może się na twoim też połączymy telefonie, co?
Grzesiek, ja, ja cię zabiję za te szoty.
Z jakie szoty?
Będą szoty z tego.
Ja chcę ci balachę założyć.
<laughs> Nie założysz, to się musisz nauczyć. <laughs> Nie, Grzesiek, przestań mnie atakować, nie! Ale ty jesteś... Że mnie nie położysz. <laughs> Głupi. Puszczaj mnie.
I teraz za plecy. Za plecy.
A wiesz...
Za plecy.
Puszczaj!
Za plecy i duszenie.
Grzesiek, spadaj!
I gilotyna. I gilotyna.
Nie! Grzesiek! Jesteś głupi. Puszczaj mnie!
I bym ją udusił tutaj. Druga runda dla mnie.
Głupek. Ale nie, bo mnie zaatakowałeś z nienacka.
Ło! Patrz, co się stało.
Moje włosy.
Patrzcie, ile doczepów. O, dziękuję wam ślicznie za...
Grzesiek, ty świnio! Ja mam włosy niezwiązane.
Że co? Jest grubo.
Weź.
Jest grubo.
Nie, Grzesiek.
Następnym razem, słuchajcie, robimy tak. Dziękujemy wam ślicznie za wszystkie gifty. Bardzo wam serdecznie dziękuję. Kto tam tutaj tak giftuje dzisiaj najlepiej?